Siema, nagrywamy dzisiaj odcinek z Clash Royale. 8 minut już niedługo będzie Clan War. Zagramy sobie jedną gierkę i otworzymy skrzynkę. Odbierzmy nagrodę za questa. 20 wizardów. Przyda się. Otwórzmy skrzynię. 1097 golda, 4 gemy, 2 Royal Giant, 26 Fire Spirit, 34 Minion i Giant 13. Odbierzmy drugiego questa. Już niedługo będzie filmik, także jakieś 3 tygodnie, 2 tygodnie będzie filmik, opening nawet można powiedzieć, bo tu jest gwarantowana jedna karta legendy. Zagrajmy sobie. No, niedługo będzie taki challenge. Za wygraną pierwszą będzie silver, gold, token legendarny, silver i lightning chest. I tu jest do siódmego i tak samo wszystkich na legendę. Ghost, Lumberjack i Fisherman. Już 6 minut, więc sobie zagrajmy moim deckiem. O proszę, to jest mój deck i gramy. Jeśli chodzi o Clash Royale, to zamierzam po tym, że wujek odblokuje skrzynię już, to zamierzam już otworzyć nowy klan dla tych, którzy grają w Clash Royale i mnie oglądają. Taką jakby akademię, w której jeszcze nikogo nie będzie, dopóki wszystkiego nie ogarnę. No to wygląda, że będziemy mieć pierwszą wieżę. I on nie będzie miał. Okay. Dobra.
Atakujmy z drugiej strony do Tutaj tej wieży nam się nie uda wejść, ratować, ale uda nam się to wygrać, bo tracą jedną wieżę. To jest zwycięstwo 3 do 1. 428 goblinów, 119 bomb towerów, 4 elektrodragony, 4 barbarian barrel, goblin barrel 5 razy. Mogę ulepszyć właśnie Prince'a już. Kupiłem wczoraj 6 razy i teraz mogę go ulepszyć na 12 level. Tak wygląda mój dzisiejszy sklep. To są oferty dzisiejsze. Dzisiaj z takiej skrzynki mogę trafić Opla. 199 takich kart, 51 takich, 8 takich i jedną legendę. Ale to jest wszystko możliwe, ale nie sądzę, żeby nam się udało to, bo i tak nie mam tylu pieniędzy. Zagrajmy sobie 2 na 2 albo Triple Elixir Challenge. Jak mówiłem, ten klan ma być takim klanem, w którym mogliby być gracze z małym osiągnięciem pucharkowym. Co jeszcze? Ten klan ma służyć jako nie klan do takich wygranych i nie ma być fejmu w nim, tylko to ma być taki klan, w którym mają być wspaniali ludzie, wy, którzy mnie oglądacie inaczej i inni. Ten klan powstanie Za jakieś 12 dni. Jeśli chodzi o Brawl Stars, to dochodźcie do mojego klanu, bo będzie event, taki turniej, jak urządzam, w którym ci, co dochodzą, będą mieć do wygrania podium ST członka, a ci, co mają już tego ST członka, po prostu dostaną zastępstwo dowódcy. Podam w opisie filmu nazwę mojego klanu w Brawlu. Dobra, nie ma sensu, to dłużej trwa. Eluwina.